Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Jest to czwarta część filmu, w którym opowiadam o moich koniach. Jeżeli zastanawiacie się, ile będzie jeszcze tych części, no to myślę, że jeszcze dwie. Także przygotujcie się, że będą jeszcze dwie części tego filmu. Ale postanowiłam to tak podzielić, bo po prostu postanowiłam to podzielić właśnie, że w każdym odcinku będę <clears throat> opowiadała Wam o koniach z innej półki, na których właśnie je trzymam. Po prostu postanowiłam to tak podzielić, bo innego pomysłu po prostu nie miałam. A dzisiaj właśnie będę pokazywać Wam konie z tej półki, którą tutaj widzicie, tak mniej więcej. I zaczynamy. Pierwszy, którego tutaj mam, to jest klacz Pintabian ze Schleicha. Ona ma na sobie derkę z kalendarza adwentowego, chyba 2017, jeśli dobrze pamiętam. A ta klacz jest z roku 2017 chyba. I ona nazywa się Camelia. To imię pisze się przez C, gdybyście chcieli wiedzieć. O i tak właśnie wygląda. Jak widzicie, jest maści kasztanowato-srokatej. I ma trochę właśnie cech Araba i trochę cech konia Pinto, dlatego właśnie ta rasa tak się nazywa. Po prostu Pintabian. O i tak widzicie, tutaj na grzybie ma taki warkoczyk zielony. Nie bardzo mi się podoba. Fajne jest to połączenie ras. Bardzo mi się podoba ogólnie. Jeżeli chodzi o przeznaczenie tej klaczy, no to ona jest u mnie przeznaczona do normalnej jazdy konnej. Tak. Teraz przechodzimy do synka Kamelii, którym jest Likier. <clears throat> Czyli źrebaczek też z roku 2017 ze Schleicha. Gdzie też jest maści kasztanowato-strykatej, tak jak jego mama. I jest po prostu przesłodki, prześliczny. Bardzo mi się podoba. Zwłaszcza w tej maści jest po prostu ślicznie pomalowany, ślicznie zrobiony. I bardzo mi się podoba. Wiem, że trochę dziwne imię, ale moim zdaniem do niego pasuje. Że tak. No i teraz przechodzimy do Ojca Likiera i męża Kamelii, którym jest Jaskier, ogier też ze Schleicha 2017. To jest akurat maści karosrokatej. Bardzo ładną grzywę i ogonek. I też bardzo mi się podoba, jest śliczny. Właśnie w tej swojej maści, jak wiecie, kocham konie karę i on bardzo mi się podoba. Naprawdę jest bardzo ładny. Co prawda, nie wiem, jakiej on jest pozie, możecie ogólnie mi napisać w komentarzach, jaki on może być pozie, bo tak naprawdę nie wiem. Jest trochę nietypowa jak na Schleicha, ale jeżeli wiecie, jaka to jest poza, to możecie mi napisać w komentarzach. Teraz mamy klacz z kolekty. Jest to klacz pełnej krwi angielskiej z roku 2011. Ona nazywa się Hera. I tak właśnie wygląda. Jej maść to jest... Ona jest maści skarogniadej. Jeżeli chodzi o ten model, to jest jeszcze wersja gniada. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale ta o wiele bardziej mi się podoba. I właśnie tą wersję chciałam najbardziej mieć, bo uważam, że jest śliczna. Długo na nią polowałam, ale w końcu udało mi się ją znaleźć chyba na stronie figurkiświata.pl, jeżeli dobrze pamiętam. Także tam możecie jej szukać, a jeżeli nie ma już jej tam, no to szukajcie w innych sklepach, może ją znajdziecie. Ale właśnie po długich poszukiwaniach kiedyś w końcu udało mi się ją znaleźć i się ją sobie kupiłam. Właśnie tak mi się wydaje, że to była właśnie strona figurkiświata.pl. Także no. Jeżeli chodzi o jej przeznaczenie, to u mnie ona jest do wyścigów. A jeżeli chodzi o tego ogiera, to on jest do normalnej jazdy konnej. Takiej rekreacyjnej. <clears throat> Teraz przechodzimy do wnuka właśnie Hery, którym jest Red, źrebaczek pełnej krwi angielskiej z roku 2018 ze Schleicha. To też przesłodkie, mieć jest maści kasztanowatej. O. Jak mówiłam, to jest właśnie wnuczek Hery, ponieważ ta klacz jest właśnie córką Hery. Jeżeli chcecie się dowiedzieć dlaczego, to w opisie tego filmu zostawię wam link do specjalnego odcinka, w którym właśnie było wyjaśnione, dlaczego Hera jest <laughs> właśnie matką tej klaczy, czyli Wolty. To jest klacz pełnej krwi angielskiej ze Schleicha 2018.
Jeżeli dobrze pamiętam, to kupiłam ją sobie w Madrycie, jak byłam właśnie w zeszłym roku, w maju. Czyli właśnie była kupiona za granicą, nie w Polsce. No i widzicie, jest też maści kasztanowatej. Taką bardzo ładną grzywę, takie warkoczyki. O, bardzo mi się ona podoba. Śliczna. I ona u mnie też jest do wyścigów. Jeżeli właśnie chcecie się dowiedzieć, dlaczego <clears throat> tak to właśnie przypisałam. Jeżeli właśnie chcecie poznać historię Volty, między innymi, to właśnie w opisie tego filmu znajdziecie link do właśnie specjalnego odcinka, w którym właśnie była między innymi historia Volty. Po prostu. Także teraz przechodzimy do kolejnych koni. I kolejna to jest klacz holsztyńska z Schleicha 2018. Ona nazywa się Irys. I widzicie, tak wygląda, jest maści siwej i ma taką piękną grzywę z warkoczykami, które wyglądają jak serduszka. Pięknie to wygląda. O, ładnie, bardzo mi się podoba, jest naprawdę prześliczna. I ona u mnie jest do ujeżdżenia. I też takiej normalnej jazdy rekreacyjnej. <clears throat> Teraz pora na źrebaka o imieniu Pixel. To jest źrebaczek holsztyński i on jest synkiem Irys. On też jest właśnie ze Schleicha 2018. I jak może pamiętacie ze serialu, to on jest też koniem duchem. Także jeżeli chcecie zobaczyć odcinek, w którym właśnie on występował i między innymi tam też w tym odcinku były jego narodziny, to właśnie w opisie tego filmu również znajdziecie link do odcinka z serialu, w którym właśnie były narodziny tego źrebaka. Tam możecie właśnie poznać jego całą historię. Także tak. O, przepraszam, akurat konie mi się przewróciły. Szybko je poprawię i zaraz idziemy dalej. Bo teraz przechodzimy do ojca Pixela i męża Irys, którym jest wałach holsztyński, Schleich 2018. On nazywa się Jowisz. Jest maści siwo-jabłkowitej, jak widzicie.
Nie? Jak pierwszy raz go zobaczyłam na jednym z filmów pokazujących konie 2018 ze Schleicha, to niezbyt mi się podobał, ale jak go zobaczyłam w sklepie, to od razu mi się spodobał i po prostu nie mogłam go sobie odpuścić, także właśnie dlatego znalazł się w mojej kolekcji, bo mimo że na zdjęciu wyglądał, no po prostu na zdjęciu mi się nie podobał, to jednak w sklepie mnie zauroczył i dlatego właśnie go sobie kupiłam. Jakby co, to on ma na sobie kantar zrobiony z jednego z... Po prostu kantar zrobiony z ogłowia z jednego z zestawów szlajsiowych. Niestety nie pamiętam już z którego, ale właśnie któryś z tych zestawów, które mam, no to po prostu zrobiłam kantar. Tak. Jeżeli chodzi o tego konia, no to on też u mnie jest raczej do jazdy rekreacyjnej. <clears throat> Ale też do skoków. Tak. Teraz przechodzimy do tej klaczy. Jest to klacz Tennessee Walking Horse Schleich 2017. Ona nazywa się Vixy. Czyli jest maści jasno-kasztanowatej. Jakby co, to jej imię pisze się przez V I X. Gdybyście chcieli wiedzieć. Takie trochę nietypowe imię, ale moim zdaniem do niej pasuje. Właśnie takie imię. I ono też bardzo mi się podoba. Ale jednak uważam, że klacz z roku chyba 2013 też ten właśnie Tennessee Walking Horse jest lepsza niż ta klacz. To też bardzo mi się podoba, ale jednak o wiele bardziej wolę tą starszą. Gdybyście chcieli wiedzieć. No i teraz przechodzimy do męża Vixy, którym jest Wałach Tennessee Walking Horse Schleich 2017. On nazywa się Eron. Jak widzicie, jest maści karej. O, tak właśnie wygląda. Też go bardzo lubię, jest po prostu prześliczny, przepiękny. Gdzie takie ma podkowy. Jeżeli chodzi o te dwa konie, to one u mnie są do skoków. Także tak. Teraz przechodzimy do konia z kolekty, którym jest ogier trakeński z roku 2015.
I on nazywa się... Poczekajcie. Saturn, tak? On nazywa się Saturn. Czyli jest maści siwej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Co prawda ja bym to maść nazwała myszatą, ale wiem, że wielu z was mi mówi, że to jest maść siwa. Także raczej jest to siwek, o dziwo. On ma tutaj takie koreczki, które bardzo mi się podobają. I on ma na sobie kantar zrobiony przez jedną z moich widzek. On kiedyś jeszcze miał derkę, też zrobioną właśnie przez jedną z moich widzek, ale niestety ona mi się zepsuła już. Także, no cóż, trudno. Ale mam jeszcze do niego siodło, które nie wiem, czy wam pokażę. Nie, nie pokażę wam, bo nie wiem, gdzie ono jest aktualnie. Wiem, gdzieś tam pewno leży, ale na pewno kiedyś już widzieliście. Może po prostu w opisie tego filmu podlinkuję wam odcinek, w którym odpakowywałam tego konia, ponieważ ja go dostałam poprzez wymianę z jedną właśnie z widzek. Także jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądało to siodło, no to odsyłam właśnie do opisu, potem znajdziecie link do unpackingu, w którym właśnie odpakowywałam m.in. tego konia oraz jego akcesoria, które były właśnie do niego dołączone. Jeżeli chodzi o jego przeznaczenie, to on u mnie jest do jazdy rekreacyjnej, ale też mi się wydaje, że raczej do skoków. Także tak. Teraz mamy klacz Quarter Horse z roku 2018 ze Schleicha. On trochę słabo stoi, dlatego myślę, że będę ją tak wam pokazywać. Nie wiem, czy to powiedziałam, ale ona nazywa się Karon. I ma taką fajną grzywę z warkoczykami. Śliczna jest. O, tak wygląda. Śliczna. Bardzo mi się podoba. Co prawda ja akurat mam taki egzemplarz, który dość właśnie słabo stoi. Nawet powiedziałabym, że bardzo słabo. Więc no cóż. Ale taki właśnie udało mi się kupić. Wtedy kupowałam. Że no cóż, trudno. Ale jeżeli chodzi o przeznaczenie tej klaczy, to ona jest u mnie też do jazdy rekreacyjnej. Teraz mamy kolejną klacz Quarter Horse, która nazywa się Salsa. Jest ona z zestawu z kowbojką Schleich 2015.
<clears throat> I ona, jak widzicie, jest maści gniadej. A akurat jej pysk nie do końca mi się podoba. Zwłaszcza z obu stron ogólnie ten pysk mogliby poprawić, bo on mi się w ogóle nie podoba. Ale sama klacz jest naprawdę spoko. I ona akurat u mnie jest taką bardziej dziką klaczą, która bardzo lubi uciekać. I nie do końca można na niej jeździć. Ale ona jest u mnie przeznaczona raczej do westernu, tak ogólnie. Bo jak jeszcze właśnie jej właścicielka próbowała na niej jeździć, no to raczej używała jej do westernu, bo po prostu ma takie siodło. Z racji tego, że jest to właśnie zestaw z kowbojką. Tak? Teraz przechodzimy do konia z kolekty, którym jest ogier, poczekajcie, jaka to jest? To jest ogier Black Forest, albo inaczej Szwarcwaldzki z roku 2016. I on nazywa się Teodor. To jest jeden z moich najnowszych koni. Kupiłam sobie go w Rossmannie, gdybyście chcieli wiedzieć. On jest maści brunno-kasztanowatej. I ogólnie bardzo, już od dawna chciałam mieć tego konia, bo bardzo mi się spodobał. I uważam, że jest śliczny. Ma taką trochę nietypową pozę. Jeżeli wiecie, jaka to jest poza, no to możecie mi napisać w komentarzach, bo nie jestem pewna. Ale on ogólnie bardzo mi się podoba. I on raczej u mnie jest do jazdy rekreacyjnej, albo może też ujeżdżenia, albo crossu, chociaż może bardziej do crossu. Teraz mamy konia z tego roku, którym jest klacz trakeńska z zestawu, w którym była dołączona taka derka na siodło. Ta klacz nazywa się Kyla. Gdzie jest maści siwo-jabłkowitej. <clears throat> I ma na sobie niezdejmowane nauszniki, takie ładne czerwone. <clears throat> Oraz niezdejmowane ochraniacze, też czerwone. I ogólnie bardzo podoba mi się ten jej zestaw. Możecie zobaczyć na unpackingu, jak wygląda ta jej derka. Ma takie fajne koreczki. I ogólnie bardzo ona mi się podoba. I ona u mnie jest przeznaczona do skoków. I teraz przejdziemy do ostatniego konia w tej części, którym jest najnowszy koń, jakiego mam. Jest to klaczka Marsz z Kolekty z roku 2016. Ona nazywa się Bryza. Jak już mówiłam, jest to właśnie mój najnowszy koń, tak ogólnie.
Jest maści siwej i już od dawna w sumie chciałam mieć tą klacz, bo bardzo mi się podoba. I też właśnie ją sobie kupiłam w Rossmannie. Tak. I to jest właśnie ten koń, którego chciałam Wam w dzisiejszym filmie pokazać. Jeszcze tylko powiem, do czego ona jest przeznaczona. I u mnie jest ona przeznaczona do jazdy rekreacyjnej bardziej. Także to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie proszę łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz oczywiście subskrybujcie mój kanał i wciskajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z moimi filmami. I na pewno jak wy oglądacie ten film, to funkcjonuje już mój drugi kanał. Jak już mówiłam w poprzednich częściach, ja części tego filmu nagrywam dużo, dużo wcześniej niż wy je widzicie. Dlatego wiem, że na pewno jakby to oglądacie, no to funkcjonuje już mój drugi kanał. Oczywiście link do tego kanału znajdziecie w opisie. I gdybyście chcieli wiedzieć, o czym jest ten mój drugi kanał, bo na przykład nie widzieliście filmu o tym drugim kanale, no to ten kanał jest gamingowy, czyli w całości ten drugi kanał jest poświęcony grom. Też trochę powiązany z końmi, ale właśnie jeżeli chodzi o tematykę tego kanału, no to głównie są to Simsy i gry o koniach. Także jeżeli lubicie taką tematykę, no to serdecznie Was tam zapraszam. No i też oczywiście zapraszam do oglądania tego kanału, jeżeli akurat lubicie konie i też zbieracie figurki, no to też oczywiście zachęcam do oglądania tego kanału, ale też właśnie zachęcam również do zaglądania mój drugi kanał, jeżeli chcecie wiedzieć jakie gry gram. Także teraz już naprawdę się z Wami żegnam, bo tracę powoli głos. I do zobaczenia w kolejnych filmach i w kolejnych częściach tego filmu. Jak już mówiłam na początku, będą jeszcze dwie części tego filmu, także mam nadzieję, że się cieszycie. Pamiętajcie również o zaglądaniu do opisu. To cześć!